Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony ja, X Konfitor trzynaście X i dzisiaj nagrywamy odcinek z... Czekajcie, z czego my nagrywamy? E, tak, zagrywamy z Granny e, i sorry, że mnie tak słyszycie trochę cicho, ale dobra, nieważne. E, zaczynamy! To nie jest ta Granny, które wy myśleliście, ale... Bo mi się po prostu nie chce, no cóż. Moje lenistwo jest zbyt złe, siema. Chowamy się, dobra. A myślałam, że to jest ta baba. Ej, dobra. Mm. Wszystko tu jest klockowate, nie wiem czemu tu wszystko jest klockowate, ale dobra, nieważne, no tu. Manekin, dobra, nie. E, idziemy sobie tam. Mm. Jest to stara baba. Od łóżka się nie można chować, ale słabo. Ona w ogóle jest? O, jest. Albo dobra, może wiesz co, ja może od ciebie pójdę. Ale tak totalnie nic nie widzę, nie? Wy to widzicie. Ona tam jest, ona tam się zaklinowała, ja się zaklinowałam też, super. Tu jest dziura, więc trzeba wziąć z tego, co oglądałam u Disowskiego, nie wnikajcie. Nie mam dźwięków właśnie, czekajcie, zaraz się ups, nie to. Teraz słyszycie chyba wszystko. Wszystko dobrze chyba słyszycie, ale czekajcie. Wait a second. Ja się to muszę trochę pochylić tym głupim mikrofonem, bo wiecie. Milutki mikrofonik, dobra. Y, to jakieś itemki trzeba iść. Ej, bo ich nie ma. Przepraszam was, ale on się przestraszył, ten szczyl. Chodzi, gramy w hide and seek. Ale to się nie da nawet zmieścić, co to jest za gra w ogóle? Aha. Nie wiem, ale polecam tej Granny grać na dźwiękach, bo na dźwiękach. On sama to biorę. Mm, to jest jak to? Pieca zaplonowa. <laughs> Mm, idziemy na dół. A nie, nie tą stronę, dobra, nieważne. What the fuck, ale się zesrałem. Wow, wow. Dobra, nieważne. Ale mamy spark pluga. O nie! Nie, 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 nie. Babuszka, babuszka jeszcze nie. E, czemu nie?
Ej, bo ja nie wiem, czy on tu nie idzie przypadkiem X D. A, dobra, nie. A, tutaj. Ja wiem, ja się boję tu ludzi. Chodź, zagramy w chowanego. Trzeba iść na dół, nie? Czekajcie, bo większość to będzie na kampieniu się, bo nie wiem, gdzie jest ta baba, więc... Ja mam spark pluga. No. No. Proszę stąd, panie, panie świeco, panie świeco, walać stąd. Wow! A my za tobą, typie! Ogar. Nieważne, nie gram nim. Dobra, ryzyk, fizyk. Aha, tu, dobra, nieważne. Ja mam, mam świecę zapłonową. Click to start. No kurde, złaź stąd. Gdzie się wkłada świecę zapłonową? Bo totalnie nie pamiętam. Ej, tu jest, tu można chyba zamknąć. O, jak można to zrobić? E, dobra. Aha, trzeba kija wbić, tutaj, tak. Ej, bo ona tu nie idzie. Bo ja tak totalnie nie wiem. Czekajcie, bo ja nie umiem tego kliknąć. No a! A, zaklinowałam się w samochodzie. Okej, nieważne. Pomocy. Unequip people. A, pomocy, utknęłam w samochodzie. O, dobra. Alabaster key. Da się tu wejść? Nie ma tu nic chyba. Ale ładne autko, fajnie autorzy to oddalili. Gdzie ja tą świecę zapłonową mam wsadzić? Nie wiem, ja nic totalnie nie widzę, więc się nie dziwcie, że ja tak nie będę się nie widzę. Może postaram się jakoś rozjaśnić, ale wątpię, że tego nie umiem totalnie otwierać. No. Sorry, że mówię tak tak. Yy, dobra, więc mamy tego, mamy świecę zapłonową. Już kogoś zabiło.
Tylko pytanie kogo? Ej, czemu to jest tak nie? Ej, bo ona to będzie trafić pewnie. Czekajcie, bo ja coś źle robię muszę. O nie, no dobra, wiecie, że co nie, po prostu. E, ta gra jest niedobra, więc e, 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 nie wiem. My chyba skończymy odcinek. Kolejny odcinek się pojawi może jutro, może nigdy. Może jeszcze dzisiaj nawet. E, więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie. E, no i, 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 i.